Oj, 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 oj.
Are you all right? Engine off, engine off.
No te czasy jeden czterdzieści kropka sześć uważam, że zrobiłbym. W sensie jakbym pojeździł, faktycznie trochę poćwiczył, to to kropka sześć jestem w stanie zrobić. Topowa szóstka poza zasięgiem. Spróbuję się bić w topową siódemkę, ósemkę. Tylko hard na start chciałem i tyle. Dobra, let's go. Oj.
O kurde, już po makrale, po McLarenie.
I samo bezpieczeństwo.
Okay, there's been an incident.
Aha. Lubię, lubię w dupę dostać od puszczyka. I teraz będziesz mnie jeszcze atakować.
Use your overtake button more.
I like you.
It's time to utilise some of this energy. Come on.
A stąd w zakręcie uważa. Kto to był?
Kurde, ty jak go tepa.
Okay, clear.
Ale gdybym ja nie pomyślał, to miał brake checka jak zwykle.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Ktoś z przodu lotkę zgubił na zamkowej. Albo przed zamkową.
Tak, tak, było, było.
Bo gdzieś leciała lotka. Dostałem trochę brake checka od Januszka, ale on walczył z Szymcem i po prostu odpuścił. Pewnie pewne osobistości by powiedziały, że to jest brake check, ale to nie jest brake check, to jest po prostu sprytne odpuszczenie, żeby się nie rozrąbać w sekcji zamkowej. O, A M G coś zrobił.
Green flag.
Się odwali, wiedziałem.
No i co, i to nie jest dive bomb?
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
A bo tu trzeba jeszcze kliknąć w odpowiednim momencie.
Mam nadzieję, że cię nie zblokuję.
Ani trochę mnie nie blokujesz.
Ty, dali mi medy, kurde.
Naprawdę? Spieprzyli stint.
Ja pierdzielę.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Mi felgi dali. Na początku, a potem zmieni na medy.
Spoko, dali mi medy ekstra.
You only have to stop once now.
To pojedziesz jeszcze softy pod koniec.
One stop left.
Najwyżej tak.
Boże, jaki break to jest. Dziwny ruch.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
O nie, tu się odwali. Wiedziałem, że się odwali, więc wolałem pojechać szerzej.
Green flag.
Jakoś to przetrwałem na szczęście.
P M G, puszczałem cię!
Co mnie rozwalił, kurde? Jakaś Alpina.
Nie wiem.
Co tu się odwaliło?
Puściłem M G i pojechał prosto.
<laughs> Hardkorowo ci powiem.
<laughs> Powiem ci, wymusiłem na nim błąd.
Bardzo hardkorowe to było, WeBbster.
Wymusiłem na nim błąd.
To był hardcore, ci powiem.
Y, podskoczę.
No nic, dobra, jedziemy.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap. Box this lap.
Czekam, bo Quiet pewnie coś tutaj nawywija.
Nie, nie, tak dobrze zrobiłeś, mądra decyzja.
Green flag.
Na bank coś odwali. A myśliwiec uszkodzony?
Nie wiem. Jakieś problemy miał.
Już dziwnie jedzie.
Uważaj tutaj, naprawdę, trzymaj dystans. Jak masz możliwość.
Czy ty widzisz dym co chwilę tak samo jak on rokapuje?
Mhm.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button. Great manoeuvre. You made it look so easy.
Kurde. Ten sam błąd zrobiłem co w tym.
Przecież tu się musi coś odwalić. Oj, obiłem lotkę. Całe skrzydło w sumie.
Okay, we lost the position. Try to keep focus. Check your M F D for a new strategy option.
No, tak! Na pewno, myśliwiec, na pewno. Okej, zgubiłem całe skrzydło. Jeszcze piątkę dostałem w alei. Ja to jest ten talent.
No Andrzej chyba uszkodzony, bo coś szybko odrabiam.
Perfect job on the turn in there, mate.
Zawróciło mnie, ale to jest ten beznadziejność tej gry właśnie.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Oj, koło urwałem.
That looked bad. Are you all right? Let me know you're okay.
Dziękuję bardzo. Za Azerbejdżan. Wyjechałem trochę, zacząłem kontrować, żeby trochę szybciej wyjść z zakrętu. I co? I koło urwałem. Super. Żółta flaga, sekcja zamkowa, Sajuwu leży bez skrzydła, zanim nawróci, to zdążysz dojechać. Bardzo blisko w skrócie. No, wykręcił, teraz się musi tylko zebrać na tych przegrzanych oponach. Dobra, prawie się rozbił. No tak jest, też się obrócił się. Masz szansę na P sześć. Dobra, jesteś chyba szósty, tylko kwestia, musisz dojechać.
U!
Ja pierdzielę, tylko musisz dojechać.
<laughs> Nie no, WeBbster, kurde. No. Masakra.
Miałeś świeże softy, Darek.
Masakra.
Tylko musisz dojechać, ten tekst już zostanie. No i rozbił się tak samo Sajuwu. Aktros jest szósty.
<laughs>
Aktros, ja ci gratuluję, bo ty jesteś...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. <laughs> Nie no. Co tu się zdarzyło?
Będę musiał popatrzeć, na których okrążeniach się tor porozbijał, żeby napisać, ile osób faktycznie ma punkty. Na pewno ty masz, Darku, punkty, tylko nie wiem, czy Quiet jeszcze je ma. No, Aktros i zdobywa pozycję P sześć. Tak się to robi. Ale Aktros to zrobił robotę, nie no.
Bez kitu.
Bez kitu. Chłopco pojechał najgorsze Grand Prix, traci czterdzieści sekund do stawki, a on stoicki spokój dojedzie sobie jeszcze na szóstym miejscu. No przecież to jest hit, tylko musisz dojechać.
Jest fizycznie niewykonalne, no.
Słowo klucz, musisz dojechać.
Dokładnie. <laughs> To będzie na TikToku. To musi być na TikToku.
Ja ci to wytnę w takim razie i wrzucę, jak chcesz.
Nie, mam spokojnie, tylko czasu nie mam.
A, masz, masz nagranie.
Jeszcze chwila.
<laughs>
Tragedia.
Coś ty zrobił, Darek, ja rozumiem.
No czwórkę, czwórkę miałem, no.
Siema, jak tam wyścig?
Ale mnie nie obchodzi wiek, mnie obchodzi zakręt.
Wiem.
Coś ty tam odwalił.
Czwórkę była. Była czwórka, no. Coś powiedział i wiesz, ja w gaz i ja...
Ja widzę nagle żółta flaga, patrzę Darek. Zanim się zdążyłem przełączyć, już go podświetliło na szaro. Mówię, no już Buroki pojechał, no przecież to jest hit. Ta Alpha Tauri to jeździć nie potrafi. Kogo żeście zatrudnili do tego zespołu? <laughs> Kto ich przyjął?
Ej, skończyliście już?
Tak.
Jak wyniki?
E, dobre.
Sześciu dojechało.
Sześciu dojechało.
Sześciu dojechało?
No.
O, myślałem, że pominąłem już wyniki. Quiet najszybsze okrążenie, ale on ma plus trzy okrążenia, czyli to jest dwa sześć w zaokrągleniu, czyli będzie sklasyfikowany myśliwiec i Quiet też, czyli najlepszy, czyli dziesiątka będzie sklasyfikowana. I nawet Quiet dostanie punkt za najszybsze okrążenie. Ja jestem jedenasty. Z D N F-em, bo z D N F-em, ale jedenasty jestem.
Ty no, niedużo do tego Quieta, no. Niecałe dwie dziesiąte.
Jakbyś tam przycisnął na tym jednym okrążeniu, to mógłbyś się rozbić nawet.
<laughs>
Ech.
Masakra.
Masakra, to był oczywiście Azerbejdżan i trójkę jeszcze, jeszcze Dominik na koniec został. Dobra, nieważne, trudno. Azerbejdżan minął, widzimy się.